Dzień dobry, witajcie na kanale Interesujące Pojazdy. Mamy rok 2007. Polska wchodzi do strefy Schengen, litr benzyny kosztuje około 4 zł, a Polacy masowo wyjeżdżają za granicę po otwarciu rynku pracy przez Wielką Brytanię. Wtedy też na ulicach Wrocławia zaczyna się pokazywać nieziemsko drogi Bugatti Veyron i od tego momentu coraz częściej jest on widywany na drogach naszego kraju. Auto za około 5 milionów złotych nie mogło pojawić się na polskich ulicach bez większego echa. Jednak mimo ogromnej burzy medialnej, jakie wywołało, wiemy o nim naprawdę niewiele. W dzisiejszym odcinku postaram się Wam przybliżyć tę historię, bazując na materiałach źródłowych z tamtego okresu oraz spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, kto był jego właścicielem i co się z nim stało. Zapraszam na materiał. Uwaga dla patronów, przygotowałem 5 sztuk książki o historii kultowego Stara. W kwocie wsparcia zawarta jest również wysyłka i list z podziękowaniami. Spieszcie się, bo liczba miejsc jest ograniczona. Link w opisie. Jednak zanim przejdziemy do historii polskiego Bugatti, warto jest powiedzieć kilka słów o samym samochodzie w wielkim skrócie. Był to jeden z najbardziej przełomowych samochodów w historii motoryzacji, symbol luksusu, inżynierskiej perfekcji i ekstremalnych osiągów. Zaprezentowany był oficjalnie w 2005 roku. Model Veyron stał się pierwszym seryjnie produkowanym autem, które przekroczyło barierę 1000 koni mechanicznych i prędkości ponad 400 km na godzinę. Za jego powstanie odpowiadała marka Bugatti, należąca do koncernu Volkswagen Group, a projekt był oczkiem w głowie Ferdynanda Piecha, który chciał stworzyć samochód przekraczający wszystkie granice techniki. Pod maską Veyrona znajdował się potężny silnik W16 o pojemności 8 litrów, wyposażony w 4 turbosprężarki, generujący dokładnie 1001 koni mechanicznych i 1200 Nm momentu obrotowego. Napęd trafiał na 4 koła za pośrednictwem 7-biegowej przekładni dwusprzęgłowej DSG, co pozwalało rozpędzić samochód od 0 do 100 km na godzinę w zaledwie 2,5 sekundy. Prędkość maksymalna wynosiła 407 km na godzinę, co w momencie premiery uczyniło Veyrona najszybszym samochodem świata. Mimo tak ekstremalnych osiągów, auto zachwycało stabilnością i komfortem jazdy, będąc nie tylko technologicznym pokazem siły, ale i w pełni użytkowym supersamochodem. Nadwozie wykonano z włókna węglowego i aluminium, a cała konstrukcja łączyła elegancję z aerodynamiką. Charakterystyczne muskularne kształty, nisko poprowadzona linia i ikoniczna dwukolorowa karoseria sprawiały, że Veyron wyglądał jak dzieło sztuki na kołach. Wnętrze również emanowało luksusem, ręcznie wykończone skórą, aluminium i włóknem węglowym, bez zbędnych ekranów, za to z dbałością o każdy detal. Cena Bugatti Veyrona w 2007 roku zaczynała się od około 1,3 miliona euro, co czyniło go jednym z najdroższych samochodów świata. Produkcja była bardzo ograniczona, powstało łącznie tylko 450 egzemplarzy wszystkich wersji. Każdy z nich był budowany ręcznie w Molsheim we Francji.
No właśnie, skoro zahaczyliśmy o cenę, wróćmy do naszych polskich realiów w 2007 roku. To właśnie wtedy po raz pierwszy auto było zauważone na ulicach Wrocławia. Dla przypomnienia, najniższa krajowa na rękę wynosiła wtedy około 700 zł. Tak więc taki Polak zarabiający najniższą krajową musiałby pracować i odkładać całą pensję ponad 600 lat, jeżeli bierzemy pod uwagę, że nie wydawałby ani złotówki ze swojej pensji. Ale przejdźmy może do nieco bardziej przyziemnych wartości, o ile można to tak nazwać. Na przykład do kosztu wymiany opon. Te kosztują około 150 tysięcy złotych za komplet i należy je wymieniać co około 18 miesięcy. Tak więc mówimy o czasach, gdzie za mieszkanie w mniejszym mieście mogliśmy sobie wymienić koła w takim Veyronie. No dobrze, ale co wiemy o samym polskim Bugatti? Po raz pierwszy został on zauważony na rejestracji DW901EG. Pierwsze doniesienia, że taki samochód pojawił się na polskich ulicach, pochodzą z roku około 2007. Mówimy tutaj mniej więcej o okresie sierpień-wrzesień. W pierwszych artykułach podkreślano, że właściciel samochodu pragnie pozostać anonimowy. W tekście Gazety Wyborczej z 2007 roku pojawiło się nawet stwierdzenie, że nie chce się ujawniać, bo obecna sytuacja w kraju nie sprzyja epatowaniu bogactwem. To zdanie dobrze oddaje klimat tamtego czasu. Ekskluzywny supersamochód za ponad 1 000 000 euro, przemierzający centrum Wrocławia, był dla wielu symbolem luksusu i kontrowersji zarazem. W czerwcu 2008 roku na wykopie pojawił się wpis autora, który twierdził, że spotkał Veyrona na ulicy i po chwili zjawił się sam właściciel. Mężczyzna miał pozwolić na wykonanie kilku zdjęć, uchylić spoiler i nawet odpalić silnik, pozwalając świadkom poczuć dźwięk 16-cylindrowej jednostki. Choć nie podał nazwiska, relacja ta potwierdza, że samochód faktycznie należał do osoby prywatnej, korzystającej z niego we Wrocławiu, a nie do firmy czy salonu pokazowego. W sieci szybko pojawiły się spekulacje na temat tożsamości kierowcy. Na forach motoryzacyjnych i wrocławskich grupach dyskusyjnych niektórzy sugerowali, że właścicielem może być Leszek Czarnecki, znany przedsiębiorca związany z miastem. Były to jednak wyłącznie przypuszczenia użytkowników, nigdy nie potwierdzone żadnym źródłem oficjalnym. Inni internauci twierdzili, że osoba posiadająca Veyrona ma także inne luksusowe samochody, co dodatkowo rozbudzało domysły o zamożnym kolekcjonerze supersamochodów. Z czasem pojawiły się też zupełnie inne tropy. Warto w tym miejscu wspomnieć o historii z porwaniem wrocławskiego biznesmena, gdzie pojawił się wątek Bugatti. Przed wrocławskim sądem rozpoczął się proces dwóch mężczyzn oskarżonych o porwanie 23-letniej studentki Moniki Esz, córki prominentnego lokalnego biznesmena, w celu wymuszenia okupu. Do zdarzenia doszło we wrześniu 2008 roku przed domem dziewczyny we Wrocławiu. Porywacze, zażądawszy 1,5 miliona złotych, ostatecznie wypuścili ją po 2 dniach, gdy uzyskali 700 tysięcy złotych. Zostali zatrzymani niemal natychmiast po odebraniu okupu.
Według relacji oskarżonego pomysł na porwanie zrodził się, gdy dostrzegli na ulicach Wrocławia drogie auta, w szczególności mowa tutaj o Bugatti, i zaczęli oni obserwować te pojazdy. Uznał, że osoby nimi jeżdżące muszą być bardzo zamożne. Najpierw rozważali porwanie mężczyzny, ale ostatecznie zdecydowali się uprowadzić panią Monikę, którą znali z faktu, że podróżowała innym luksusowym samochodem. W toku negocjacji z ojcem dziewczyny zastraszali, że jeśli nie otrzymają żądanej sumy, mogą zaszkodzić córce, grożąc m.in. amputacją palców. Ostatecznie zgodnie z ustaleniami sądu zaakceptowali niższą kwotę okupu, czyli 700 tysięcy złotych. Niektórzy komentatorzy łączyli więc ten wątek z wrocławskim egzemplarzem, sugerując, że samochód mógł należeć właśnie do tego przedsiębiorcy. Jednak i ta wersja nigdy nie została potwierdzona przez żadne wiarygodne źródła, a zbieżność mogła być przypadkowa. Po kilku latach ciszy pojawiły się informacje o tym, że auto miało zostać przerejestrowane i otrzymać nowe tablice WP1111R, a nowy właściciel ma pochodzić z Płocka. Z informacji przewijających się w sieci możemy dowiedzieć się, że rzekomo posiada go właściciel firmy Budmat. Ostatnie zdjęcia Bugatti w internecie pochodzą z okolic roku 2023. Aktualnie samochód ten prawdopodobnie został wystawiony na sprzedaż za kwotę ponad 2 milionów euro brutto w Katowicach. Posiada ponad 32 tysiące km przebiegu, a data pierwszej rejestracji wskazuje na lipiec 2007 roku, czyli mniej więcej okres, w którym pojazd trafił do Polski. Lecz czy jest to ten sam model? Tego nie można jednoznacznie potwierdzić lub zaprzeczyć, ale wiele na to wskazuje. Proszę też, abyście film ten potraktowali jako ciekawostkę, ponieważ wiele informacji na temat takich aut oraz ich właścicieli jest dosyć mocno strzeżona, przez co ciężko o rzetelne i w 100% sprawdzone doniesienia. Oczywiście sekcja komentarzy należy do Was. Jeżeli macie jakieś informacje na temat wspomnianego Bugatti, zapraszam do komentowania. Fakt tak mocno ograniczonych informacji na temat samego auta może być spowodowany mentalnością Polaków w roku 2007. Wtedy to bogactwo często było negatywnie postrzegane jako fakt, że ktoś coś ukradł, a nie uczciwie zarobił. Być może taką świadomość miał właściciel auta, stąd do mediów nie przebijały się żadne konkretne informacje. Teraz sytuacja wygląda kompletnie inaczej, a tego typu superauta często są wręcz na porządku dziennym w wielu polskich miastach. Choć i takie Bugatti nadal powoduje spore poruszenie. I to na tyle w dzisiejszym odcinku z historii polskiego Bugatti. Jeżeli macie jakieś informacje na temat tego samochodu, tak jak powiedziałem, zapraszam do sekcji komentarzy. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.
Prawdopodobnie za chwilę będzie widać najszybszy samochód świata. Bugatti Verona.